Hola todos, Łysy z Kanarów kłania się nisko. I oto chciałbym wam pokazać, jakim jest smog nad Kanarami. Nie no, bekę kręcę. Przyszła Calima. Eee, przed nami jest ocean, ledwo widać latarnię. Na filmie prawdopodobnie nie będzie widoczna, czyli widoczność spadła do jakichś czterech kilometrów. A teraz wam pokażę góry. Kto był, ten wie, kto nie był, ten pewnie nie wie, ale w oddali są góry. Ehm, widoczność jest tragiczna. Wszędzie jest pełno piasku, jak widać. <laughs> Moje leżysko. Także... No słabo by było biegać, bo pewnie miałbym płuca jak w Krakowie po bieganiu. Natomiast jest z tego jedna zaleta. Mamy zimę, ale zamiast dwudziestu stopni jest dwadzieścia osiem, czyli jest pięknie. Calima ma to do siebie, że jak przychodzi, to podnosi temperaturę o jakieś pięć do dziesięciu stopni, to zależy jak mocna jest i jaka jest pora roku. Ale w zimę akurat lubię te kalimy, no bo na pewno dwadzieścia osiem jest lepsze jak dwadzieścia, a też jest trochę słonecznie. Co prawda nie jest to takie mocne słońce, aczkolwiek też jest spoko. Tyle, że sportów outdoorowych nie robię. Także tak to wygląda. Przyszła Calima, widoków nie ma, oceanu nie ma, niczego nie ma. Także bawcie się dobrze, wspaniałego południa wam życzę. Ciao, ciao, bye.